Dzień dobry. Dziękuję moim przyjaciołom za tak ciepłe przyjęcie, tak ciepły opis nie tylko mojej osoby, ale naszych prelegentów, z których się, z, z, z czego jestem bardzo zadowolony, że chcieli z nami wystąpić, przyjęli nasze zaproszenie i chcą się podzielić swoją wiedzą. Za to jestem im bardzo wdzięczny. Chciałbym również jeszcze tak szczególnie jedną osobę ciepło przywitać, to jest doktor Jens Wurster, który w dniu dzisiejszym obchodzi urodziny i pomimo tego, że to jest jego dzień urodzin, znalazł czas na to, żeby podzielić się z nami swoim doświadczeniem. Wiem, że mężczyźni nie lubią mówić również o swoich urodzinach, o swoich latach, które się odcisnęły już piętnem na ich przepięknym licu, ale mogę powiedzieć i uchylić rąbka tajemnicy. Doktor Jens zbliża się do wieku, albo do, przekroczył już troszeczkę tylko wiek balzakowski. A ja zapraszam, kochani, was na moją, na moje tutaj, na moją prezentację teraz, którą zaczynamy od tego, od możliwości homeopatii, które przed nami ona stawia. Musimy pamiętać, że często się zgłaszają chore osoby do homeopatów i zadają pytanie, czy w tym przypadku można mi pomóc? Oczywiście homeopata to nie jasnowidz, nie ma zaczarowania różdżki, nie ma kuli, w której mógłby zobaczyć przyszłość. I jedyne, co mu pozostaje, albo aż to, co mu pozostaje, to jego doświadczenie i takie słowa otuchy dla pacjentów, że większość pacjentów, większość chorych znajduje jednak to, po co przyszli, znajduje drogę ku zdrowiu. Homeopata, zdradzę tajemnicę, nie oczekuje tego, że nasi pacjenci będą wierzyli w homeopatię, bo wiara nie jest nam potrzebna w homeopatię. Przedstawię Wam przypadek stwardnienia rozsianego z ubieg, mogę powiedzieć, sprzed dziesięciu dni. Osoba ta zgłosiła się do mnie do ośrodka, pacjent około lat czterdzieści i zanim do mnie przyjechał, zadał pytanie, czy musi wierzyć w homeopatię. I tylko dlatego, że powiedziałem mu, że wiara w homeopatię nie jest mu potrzebna, postanowił zaryzykować. Czy z dobrym skutkiem? Uważam, że tak. Już po kilku dniach terapii, która przebiegała w ośrodku, jego ruchowość poprawiła się znacznie.
Opuścił on ośrodek w tym tygodniu, w poniedziałek, a kontakt mam z nim codziennie, jeżeli dochodzi do zmiany jego sposobu funkcjonowania, bo tu zdradzę kolejną tajemnicę. Lek podać i nie mieć kontaktu ze swoim homeopatą to jest wielka, wielka trudność, ponieważ zachodzą różne reakcje, a homeopata powinien monitorować te reakcje i mówić osobie chorej, gdzie się znajdujemy. Czy trzeba dawkę zmniejszyć, czy zwiększyć, czy zatrzymać, czy rozcieńczyć. Tego wszystkiego, moi drodzy, yy, mogę, mogą doświadczyć osoby, które się zgłaszają do nas, do ośrodka. Mogę również powiedzieć, że zdjęcia tego pacjenta nie przedstawiam, ale przedstawiam zdjęcie opryszczki. I większość osób pyta się, co ma wspólnego opryszczka z stwardnieniem rozsianym? Proszę sobie wyobrazić, że mój pacjent wiele razy stosował przedziwne różne substancje, żeby pozbyć się opryszczki. I w trakcie zdrowienia, powrotu do zdrowia, pojawienie się opryszczki sygnalizowało, że idziemy w dobrą stronę, że to jest to, gdzie, gdzie powinniśmy być. To jest to miejsce właśnie. Zmiany skórne pojawiające się na skórze często są takim zielonym światłem, który mówi, idziemy w dobrą stronę. Poprawia się, poprawia się sposób życia, poprawia się, poprawia się nastrój i pojawiają się zmiany skórne. To wszystko sygnalizuje, że idziemy w dobrą stronę. Ale możemy zadać sobie pytanie. W trakcie leczenia pan nie lubi opryszczki i stwierdza, że zaczyna stosować maści lub inne rzeczy, żeby tą opryszczkę zniwelować. W taki sposób mógłby tylko przekreślić możliwości terapeutyczne homeopatii. I mogę wam zdradzić tajemnicę, na końcu by powiedział jedną rzecz. Homeopatia nie działa. A czy byłaby to prawda? Jeżeli tłumimy objawy, które pojawiają się w trakcie leczenia, to możemy się tylko spodziewać jednej rzeczy – nawrotu choroby. Kolejna ciekawostka u tego pacjenta to to, że pojawiły się również zmiany skórne. On przypomniał sobie, że te zmiany skórne występowały u niego wiele lat temu.
Jakbym zadał Państwu pytanie, co by się stało, gdyby te zmiany skórne i w tym momencie zostały leczone, myślę, że po tym wstępie większość z Was by powiedziało tylko jedną rzecz. Nastąpiłby nawrót choroby. Tak działa homeopatia. I nie trzeba wierzyć w homeopatię, natomiast trzeba ufać homeopacie, że wie, w którą stronę idziemy, w którą stronę następuje powrót do zdrowia. Często pacjenci pytają się, jakie czytać książki. Jedną z podstawowych książek, jaką chciałbym polecić, to jest książka Podróż choroby doktora Mochingera Sinkiusa. Książka wydana jest również w języku angielskim, czyli mamy Reise der Krankheit i mamy o, The Journey of Disease. Oby te pozy- o, te, ta sama pozycja jest wydawana w różnych językach i mówi zawsze to samo. Jeśli oddziałujesz na skórę, to może się jednej rzeczy spodziewać. Tylko tego, że dolegliwości idą w głąb organizmu. Doktor Jus, tak samo jak większość homeopatów, tu mam wersję niemiecką, Organon der Heilkunst, to jest książka dla fachowców. Dla fachowców, którzy kontynuują dzieło Hahnemanna we współczesnym świecie. Bo spotykam się nieraz z opinią, wow, ten pan żył ponad dwieście lat temu, trzeba wszystko zmieniać. Wydaje mi się to troszkę nierozsądne. Możemy wzbogacać to, co Hahnemann stworzył, natomiast czy warto zmieniać coś, co jest perfekcyjną koncepcją? Według mnie nie. Natomiast czasami nasze ego podpowiada różne rozwiązania i czasami brak naszego doświadczenia i młody umysł. Sam pamiętam, że jako młody homeopata, można powiedzieć, miałem trochę rogatą duszę i nie, za, nie zawsze ze wszystkim się zgadzałem. Lata, które mi zostały dane na tej ziemi, nauczyły mnie pokory i dalej uczą, bo ta podróż trwa całe życie. Chciałbym teraz przejść do kolejnego tematu, jaki jest porównanie homeopatii z nauką. Czy możemy w ogóle się pokusić o to, że homeopatia jest wytłumaczona albo nauka tłumaczy w jakiś sposób homeopatię? Mamy w nauce taki model, w nauce akademickiej, model salutogenezy.
Model salutogenezy mówi nam o jednym, że nie jesteś chory czy zdrowy, tylko idziesz ku zdrowiu lub idziesz ku chorobie. Co to oznacza? Że zdrowie to nie jest punkt stały, tobie dany na całe życie, to jest punkt, do którego się może zbliżać lub oddalać. Podobnie jest z chorobą. Punkty stałe dla każdego człowieka to są wtedy, kiedy już opuszczamy naszą ziemską powłokę i wtedy rzeczywiście nic więcej nie możemy dla naszego ciała już zrobić. Ten model salutogenezy jest bardzo zbieżny z homeopatyczną koncepcją powrotu do zdrowia. Hahnemann twierdził już dwieście lat temu, że zdrowie to nie jest nic dane nam na stałe. To jest coś, do czego zmierzamy lub coś, co możemy tracić poprzez nasze działanie. Jakie działanie? Na przykład stosowanie różnego rodzaju substancji, które mogą tłumić fizjologiczne reakcje każdego człowieka, takie jak tłumienie potu, takie jak deprywację na przykład snu i tak dalej. Dla mnie model salutogenezy jest wskazówką i implikuje konieczność dalszych badań nad homeopatią. Powiem Wam w zaufaniu, że jest to coś, nad, o czym myślę codziennie, coś, co nie daje mi spokoju i coś, co uważam powinno być uporządkowane dla dobra pacjentów, bo koncepcja homeopatyczna, która będzie w stu procentach wytłumaczalna, będzie służyła pacjentom, będą oni korzystali z homeopatii w ciężkich stanach. I mogę wam powiedzieć jedną rzecz. To nie jest ważne, gdzie idziecie, czy to są Indie, czy to jest Szwajcaria, czy to jest Polska, Niemcy. Ważne jest jedna rzecz, żeby homeopatia była stosowana zgodnie z zasadami Hahnemanna. Hahnemann powiedział coś takiego: jeśli stosujesz to niezgodnie z tym, co napisałem, to to nie jest już homeopatia.
Na końcu mojej prelekcji chciałbym Wam przedstawić jeszcze jeden case z tego roku. Mały pacjent zgłosił się do mnie z podejrzeniem spektrum autyzmu. I możecie zobaczyć, jak on się zachowuje.
Olafek ma podejrzewany autyzm, tak? To jest dziecko takie bardzo nadpobudliwe, też nie panuje nad swoimi emocjami, tak? Dużo rzeczy go wytrąca z równowagi, nie potrafi się skupić. Jeżeli go coś wytrąci, to jest jeden wielki hałas, krzyk, wrzask.
W pierwszym dniu po podaniu leku był jakby lekko wyciszony.
Tak, tak, dziecko się wyciszyło, takie spokojniejsze było.
Sygnalizowaliście mi, że pewne objawy, których już dawno nie było, nagle się na nowo pojawiły. Te wybudzanie w nocy. A pamięta Pani, co wtedy powiedziałem? Co trzeba zmienić? Powiedziałem, że zmienimy dawkowanie.
Tak, dawkowanie.
Jeśli Pani by miała ocenić w skali od jednego do dziesięciu ten szósty dzień, jak wygląda, jaka jest poprawa?
No mi się wydaje, że na poziomie dziesiątym u niego jest poprawa, bo widać naprawdę u niego dosyć, dosyć duże zmiany.
Okej. Wydaje mi się, że to, co powiedziała mama, wystarczy, żeby podsumować pobyt tego chłopca. Powiem więcej, dzisiaj mamy drugi czy trzeci miesiąc terapii u tego małego pacjenta i nigdy nie doszło już do nawrotów, do powrotu z, ze stanu takiego, że się wybudzał w nocy z krzykiem, czy też się podobnie zachowywał. Mama mówi dzisiaj w ten sposób: on się nie odpala. Czy może być coś lepszego dla rodziców? Twoje dziecko się nie odpala. Masz większy spokój. Takie, takie rzeczy to tylko homeopatia. Bez skutków ubocznych, z dobrym skutkiem dla pacjentów. I jak mówił Hahnemann, dążymy do powrotu do zdrowia sprzed choroby. I to jest dla mnie istotne, jeśli chodzi o prowadzenie naszych chorych, którzy oczekują pomocy w moim gabinecie.
Panie doktorze, widzimy tutaj bardzo szybkie postępy terapeutyczne. Jak to jest możliwe? Wiele się słyszy od innych terapeutów, że musimy na te postępy terapeutyczne czekać dość długo.
Odpowiedź jest jedna. Każdy homeopata, który pracuje, ma ośrodek stacjonarny, gdzie ma możliwość obserwowania swoich pacjentów każdego dnia, ma możliwość dopasowania tak dużych dawek, żeby żeby te reakcje były mocne, intensywne. I jeżeli one są mocne, intensywne, musi wiedzieć, co powinien zrobić, tak jak na tym wideo, jaki powinien wykonać krok, żeby nie przeciążyć organizmu i żeby ten efekt był zadowalający również dla rodziców. Tu jest pewna trudność, jeśli robimy to w gabinecie. W gabinecie bym poszedł raczej w pojedyncze dawki z rozcieńczeń, ale nie podawane może tak, na pewno nie podawane tak intensywnie, jak to ma miejsce w prowadzonym przeze mnie ośrodku.
Panie doktorze, jeśli można, bo wspomniał pan o ośrodku, do nas też dotarła informacja, nie ujawnię źródła, jeśli można, że od niedawna istnieje taki ośrodek stacjonarny i ja nigdy o czymś takim nie słyszałem w Polsce. Owszem, kiedy szukałem w internecie, to znalazłem różne gabinety homeopatyczne i tak dalej, ale zazwyczaj to były takie samotne wilki, jak to się mówi, i ludzie przyjmujący po prostu w gabinetach, tak? Z takim leczeniem, można porównać, zachowawczym. A proszę mi powiedzieć parę słów o tym, o tym ośrodku stacjonarnym, bo to brzmi niezwykle interesująco, a jednocześnie intrygująco.
Idea ośrodka stacjonarnego powstała podczas moich podróży do, do Indii, czy też wizytując szpitale doktora Faroka Mastera, czy będąc z wizytą u profesora doktora Pradipa Kuma. Miałem przyjemność oglądać, że to rzeczywiście funkcjonuje i jest o wiele szybsze leczenie. Ten pomysł na tworzenie i szybkość leczenia trwał u mnie od wielu, wielu lat. Myślę, że słuchacze, którzy wyszli spod moich skrzydeł, mogą powiedzieć, że inaczej nauczałem wiele lat temu dawkowania, inaczej robię teraz. Jeżeli widzę, że coś działa, momentalnie modyfikuję. Ja mam jeden cel. Ten cel jest taki, żeby homeopatia uzyskała należne jej miejsce w panteonie innych terapii i żebyśmy my jako homeopaci robili to w sposób służący naszym osobom jak najlepiej. Powiem w ten sposób, ośrodek to przyjemna praca, pełna pasji. Natomiast jeśli nie masz czasu, jeśli planujesz wakacje co miesiąc, no to nie jesteś w stanie takiego ośrodka prowadzić, bo powinieneś być praktycznie dostępny non-stop dla osób chorych, którzy są u ciebie.
Czyli jak rozumiem, jest to całkowicie stacjonarny, e, ośrodek, gdzie pacjenci przebywają, czy, czy przychodzą codziennie, tak?
Jest to ośrodek stacjonarny, gdzie codziennie mamy wizyty, dwa, czasami trzy razy, a czasami tylko jeden raz.
Dobrze zrozumiałem?
Jeżeli widzę, że cała terapia idzie super, no to ograniczam się do jednej wizyty. I z tym wskazówką, tym wskazaniem jest troszkę gorzej, proszę od razu o kontrolę, proszę poinformować od razu tutaj moją asystentkę, żebym wiedział, że muszę wkroczyć i coś korygować.
Ale jak rozumiem, to są wizyty od jednego do trzech razy dziennie.
Tak, od jednego do trzech razy dziennie nawet.
O.
Jeremi, myślę, że powinniśmy zrobić sobie wakacje i odwiedzić ośrodek.
<laughs> I się podleczyć po prostu.
Na pewno.
<chuckles>
Gorąco zapraszam, także drzwi są.
A, a jeszcze pytanie, panie doktorze, przepraszam, że przerwałem. Jeszcze pytanie, a gdzie się znajduje ten ośrodek?
Ośrodek, ośrodek P S H K znajduje się w Gdyni i pracujemy już nad, pracuję już nad zmianą również lokalizacji, bo widzę, że zapotrzebowanie jest bardzo duże i y, ludzi, którzy cierpią, którzy chorują, y, jest, przybywa nam z każdego roku. Wynika to z jednej rzeczy, z tego, że coraz więcej y, mamy do czynienia z chronicznością chorób. Ogólny stan społeczeństwa się pogarsza, nie poprawia.
Hmm. Też mam takie wrażenie. Kasia, e, przepraszam cię, pakuj już walizki, bo to jest Gdynia. Jedziemy nad morze.
Ja muszę kupić, wykupić lot, bardzo chętnie. Także panie doktorze, widzimy się latem.
Okej, widzimy się latem.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za prezentację.
Mam jeszcze jedno intrygujące pytanie, które nasunęło mi się właśnie w trakcie prezentacji. Panie doktorze, wiele się słyszy od różnych terapeutów, że organon sztuki uzdrawiania jest martwy, ponieważ został napisany dwieście lat temu, jest nieaktualny i nijak się ma do naszej rzeczywistości. Od pana usłyszeliśmy zupełnie odwrotne zdanie. Proszę o kilka słów na ten temat.
I to podtrzymuję. Dobrym przykładem jest to, że w materii medica, a więc w książce, które są opisy leków homeopatycznych i możliwości ich terapeutycznych Hahnemanna, nie ma y, takiego leku, co się nazywa karcynozyna. Jest to lek wprowadzony dzisiaj do leczenia y, homeopatycznego. To jest chociażby jedna rzecz, że mamy leki, które są wprowadzane po to, żeby szerzyć możliwości terapeutyczne. Natomiast, żeby mogły być one wprowadzone do materii medica, potrzeba jednej rzeczy, potrzeba porządnych prób lekowych. Nie może być tak, że wprowadzamy leki na podstawie jednej próby lekowej, czy też na podstawie miejsca naszych przypuszczeń, czy spoglądania w kosmos.
Hahnemann zapisywał i wprowadzał leki na podstawie prób lekowych. I myślę, że to jest rozsądne i to służy tylko temu, że idąc tą drogą będziemy działali dla dobra naszych chorych, których jest coraz więcej.
Czyli pomimo upływu prawie że dwustu lat, nadal paragrafy zawarte w Organonie sztuki uzdrawiania są żywe.
Powiedziałem dzisiaj na początku mojej drogi, oporowałem czasami przeciwko starym mistrzom, przyznaję się do tego i mogę jedną rzecz powiedzieć, że wraz z upływem lat, czytając Organon, powoli zaczynam rozumieć i dociera do mnie jeszcze, docierają do mnie jeszcze większe możliwości terapeutyczne, homeopatyczne.
Mhm.
Pozwól sobie usiąść z Organonem w fotelu i poczytać. Nie jak książkę kryminał, że w ciągu dwóch godzin przeczytasz wszystko, tylko weź Organon, weź jeden paragraf i zastanów się, czy to prawda, co tam jest napisane, czy też nie. Czy się zgadzasz, czy też nie. Podchodź krytycznie do każdego słowa, ja tak robię, ale krytycyzm ma służyć tylko temu, żeby w moim przypadku prowadzić do tego, że widzę, że to jest terapia stworzona na miarę, jak to napisał też doktor Just ze Szwajcarii. To jest terapia, która jest jedną z najlepszych terapii dzisiaj, które, których jest możliwość wykorzystania u chorych.
Serdecznie.